Hej! Ostatnio w filmie, gdzie otwierałam dla Was duży kalendarz adwentowy Avon, obiecałam, że otworzymy też mały. Więc oto jest. Zobaczymy, czy jest lepszy, czy jest gorszy, czy jakieś produkty się powtarzają i czy właściwie opłaca się go zamawiać. Znowu ułożyłam sobie swoją pudełkową konstrukcję, na której stoi kalendarz. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, ale dla mnie jest to po prostu najwygodniejsze, żeby Wam otwierać okienka i pokazywać, co się w nich znajduje. Mały kalendarz adwentowy jest dokładnie o połowę mniejszy od dużego kalendarza, ponieważ mamy tutaj dwanaście elementów, w tym dużym było dwadzieścia cztery. Taka sama różnica jest również w cenie. Duży kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a ten mały sto czterdzieści dziewięć. I w sumie w wielkości e, tak fizycznie e, też jest praktycznie o połowę mniejszy, dlatego że ten tutaj ma powierzchnię taką samą jak jedno skrzydło tego dużego, ponieważ ten duży nam się tak rozkładał. Tutaj po prostu po ściągnięciu tej ochronnej tekturki mamy od razu okienka, możemy go od razu otwierać. Tutaj nam się nic, e, nic nam się nie otwiera. Oczywiście z tyłu na tej tekturce ochronnej mamy mm, wypisane wszystkie produkty, które mamy w w kalendarzu. No takie są wymogi, wiadomo, nikt nie będzie kupować kota w worku, e, więc tak to wygląda. Bardzo ładna grafika. Tutaj mamy już gwiazdeczki, tak tam bardziej mieliśmy jakieś ludziki, tak bardziej świątecznie. Tu gwiazdeczki, ale oczywiście nadal jesteśmy w tych kolorach Avonu, czyli e, od fioletów do róży. Moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Po ściągnięciu tej tekturki ochronnej kalendarz przedstawia się w ten sposób, więc mamy dokładnie taką samą grafikę jak na tej tekturce ochronnej i już czuję, że jest twardo. Znowu będzie bardzo ciężko otwierać te mm, okienka. Z jednej strony jest to plus, no bo wiadomo, wiecie, nic nam się w transporcie nie zniszczy, można go nawet komuś gdzieś przewieźć, wiecie, paczką i wszystko będzie ok. Z drugiej strony no właśnie ciężko się go otwiera. I tak jak widzieliście w, w filmie z dużym kalendarzem, obawiam się, że mogę po prostu ten środek potem zmasakrować. Ale już przejdźmy do sedna. Zaczynamy od okienka numer jeden, które znajduje się tutaj, na górze. I już zdążyłam podrzeć trochę mocniej e, ten kalendarz, no któż by się tego spodziewał. A tutaj w środku mamy kredkę i jest to kredka konturówka do oczu w kolorze Blackest Black, więc dokładnie taka sama, która była w dużym kalendarzu adwentowym. Nie będę Wam jej otwierać nowej i pokazywać, jak ona wygląda. Po prostu sięgnę po tą, którą już mam. Kredka, jak mówiłam, w kolorze Blackest Black, czyli czarna, automatyczna, wykręcana, nie trzeba jej temperować. Piękny, głęboki kolor. Bardzo łatwo się nią maluje, bez najmniejszych problemów. Ona jest, moim zdaniem jest idealna, bo nie jest ani za miękka, ani za twarda, bardzo wygodnie się nią maluje, tak, ale się nie, wiecie, tak nie ciapi jak na przykład kredki żelowe, więc bardzo polecam. Klasyczna, czarna, automatyczna kredka. Okienko numer dwa znajdziemy tutaj na dole. Może go nie podrę tak strasznie.
I tutaj mamy coś ciekawego, coś czego ostatnio nie było, czyli płyn do demakijażu z olejkiem. Jest to wersja miniaturowa, mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów produktu. Ja kiedyś miałam tą wodę micelarną właśnie z olejkiem, tylko w takim normalnym opakowaniu. Bardzo dobry produkt. On jest, jak widzicie, dwufazowy, należy go wstrząsnąć przed użyciem, żeby się te fazy połączyły i zmywamy nim makijaż. Mamy tutaj informację, że również nadaje się do zmywania makijażu wodoodpornego i zawiera w sobie masło shea. Jest do normalnej oraz suchej skóry. Ja otworzę i zobaczymy, czy mamy tutaj, no właśnie tego się spodziewałam. E, tutaj pamiętajcie, nie ma żadnej osłonki, więc jeśli będziecie nakładać na wacik ten płyn micelarny z olejkiem, to uważajcie, bo bardzo łatwo e, można go po prostu rozlać i, i wylać wszędzie dookoła. Pod jedyneczką mamy okienko numer trzy. No i teraz boję się, że teraz wszystko rozerwę, ponieważ tam już od góry porwałam, ale nie. I cóż mamy? Mamy tusz do rzęs i tym razem mamy jeden z najber-, najbardziej bestsellerowych tuszy, czyli Euforię. I uwaga, jest to wersja Euforia klasyczna. E, trochę jestem zadziwiona, bo z tyłu na opakowaniu pisało, że jest to ta wersja Featherlight. E, nie wszyscy mogą kojarzyć. E, niedawno wyszły tusze Euforia w koloro-, kolorowe takie i one miały, słuchajcie, na opakowaniu taki... Mm, taki, no właśnie, ta klasyczna Euforia. One miały taką, e, takie piórko na opakowaniu i wydaje mi się, że tamte tusze były ciutkę lepsze od tej klasycznej Euforii. E, jest to klasyczny tusz, niewodoodporny w kolorze Blackest Black, czyli czarnym. Jest to e, tusz, który nam mm, zrobi piękną objętość oraz przepiękną długość na rzęsach. E, jest to tusz z klasyczną szczoteczką, taką dosyć sporą, jak widzicie, taką troszeczkę klepsydrowatą. Ja go osobiście bardzo lubię, rzeczywiście daje fajny efekt objętości. E, trochę skleja rzęs, aczkolwiek kiedy już lekko nam zgęstnieje, to już ten problem moim zdaniem znika. Ma jedną wadę, moim zdaniem ten tusz bardzo szybko się zsycha i tak naprawdę dobrze, że tutaj mamy słoiczek, na którym napisane jest, że trzeba go zużyć w ciągu trzech miesięcy, bo tak naprawdę myślę, że on dłużej niż te trzy miesiące po prostu nie wytrzyma, bo się sam zeschnie. Okienko z czwórką mamy po tej stronie i jest to coś, hmm, widzę, większego. I w okienku numer cztery mamy krem do rąk z Planet Spa. Jest to, no teraz go wyciągnij, <laughs> hahaha, bardzo ciekawe.
Jest to ten sam krem, który mieliśmy w dużym kalendarzu adwentowym. Krem z linii Aromatherapy Beauty Sleep z lawendą oraz z rumiankiem. Jest to krem o pojemności trzydziestu mililitrów. E, przepięknie pachnący. Ta linia właśnie mi się podoba dlatego, bo on jest tak idealnie zrównoważony. Ten zapach rumianku i, e, i lawendy nie jest on zbyt intensywny. Krem, jak mówiłam, trzydzieści mililitrów w takim bardzo ładnym opakowaniu. Fajnie to wygląda. Ten krem, mimo że ma trzydzieści mililitrów, on jest bardzo odżywczy, ma taką konkretną konsystencję, więc jest naprawdę wydajny. Moim zdaniem super sprawa, bo taki trzydziestomililitrowy krem śmiało możemy wrzucić sobie czy do torebki, czy do kurtki, do kieszeni, czy, czy gdzieś położyć. Mieć po prostu taki kremik w każdym miejscu w domu, więc, więc jest ok. A piąteczka jest tuż obok czwórki i coś czuję, że to będzie jakiś lakier. E, wnioskując po wielkości tego okienka. O matko, jak to, słuchajcie, ciężko idzie. No to jest zdecydowany minus tych kalendarzy i tutaj, tak jak mówiłam, mamy lakier do paznokci. Jest to lakier B B, e, czyli taki upiększający paznokcie. Jest to kolor, jest to oczywiście kolorowy lakier. No teraz go wyciągnij. Ok, jakoś go wyszarpałam. E, w kolorze Lilac Love. Już go Wam pokazuję, jaki to jest właściwie kolor, bo trochę nam to mówi. Taki piękny, widzicie, fioletowy kolor, delikatny, e, rzeczywiście taki lilakowy, lilakowy, przepiękny kolor. Lakier B B All in One. E, one mają poprawiać strukturę paznokcia, jak ten paznokieć, wiecie, wygląda, że jeśli mamy jakieś tam paznokcie nierówności, to że on powinien nam je wszystkie e, ładnie wygładzać, wzmacniać jeszcze jednocześnie paznokcie i dawać taki piękny pastelowy kolor. W ogóle w tej linii B B moim zdaniem są najpiękniejsze pastelowe kolory, jeśli szukacie czegoś pastelowego z Avon. Bardzo fajne lakiery, szeroki pędzelek, dosyć szybko schną, dobrze się trzymają. Pewnie sobie go zostawię, bo w sumie już kiedyś chciałam go sobie zostawić, ale wiecie, zawsze tak jakoś... Ach, zawsze coś mi wypadało, bo już mam tych lakierów dużo, ale teraz sobie chętnie go zostawię. Myślę, że naprawdę jest, jest świetnym lakierem do paznokci. I już słuchajcie, szóstka, jesteśmy już praktycznie w połowie. Szóstka jest taka troszeczkę większa. I pod numerkiem szóstym mamy serum z protinolem, e, czyli znowu ten sam produkt, który mieliśmy w dużym kalendarzu adwentowym. Jest to nowe serum z protinolem. E, nie mówiłam Wam ostatnio, czym w ogóle protinol jest. Protinol jest innowacją Avon. Jest to składnik, który znajdziecie tylko w Avon, bo właśnie Avon go sobie opatentował. Jest to aminokwas, który wspiera odbudowę kolagenu w skórze, produkcję kolagenu w skórze typu pierwszego oraz typu trzeciego. E, Świetny produkt, ja osobiście produkty z protinolem bardzo lubię. Pierwszym produktem, który był z protinolem, są mm, odmładzające ampułki, e, takie niebieskie. Następnie protinol został dodany do wszystkich kremów Anew, e, właśnie Avonowskich i teraz niedawno weszło nam serum, takie klasyczne serum z protinolem, które ma nam wygładzać lekko zmarszczki, nawilżać mocno skórę, e, wygładzać ją, ujędrniać, wiecie, przywracać blask. Ja osobiście bardzo się z tym serum polubiłam. Tutaj mamy miniaturkę, jest to dziesięć mililitrów produktu. Takie miniaturki normalnie nie są dostępne w katalogu, one są, widzę, tylko w tym oraz w tym dużym kalendarzu adwentowym. Normalnie to serum jest w opakowaniu z pompką, a tutaj mamy po prostu taką małą tubeczkę. Ja się osobiście bardzo cieszę, bo to serum jest świetne, ono jest lekkie, nietłuste, świetnie się nadaje na co dzień pod makijaż, ale jednocześnie naprawdę mega, mega nawilża, więc znowu na wyjazdy jak najbardziej. Numerek siedem mamy tutaj. Powiem Wam, mam wrażenie, że w tym małym kalendarzu jeszcze ciężej się to okienko otwiera. Naprawdę, no, jest z tym spory, spory problem dla mnie. I tutaj mamy, co my tu mamy? Mamy błyszczyk. Jest to błyszczyk Avon True w kolorze Perfect Nude. Takiego nie mam, więc go Wam odpakuję. On oczywiście jest zapakowany w folikę. Zresztą wszystkie produkty w kalendarzach adwentowych są zapakowane w taki sposób, jakbyście je normalnie kupili z katalogu. Jest to taki e, błyszczyk po prostu błyszczący. Widzę, że on nie ma, błyszczyk błyszczący, nie ma żadnych w sobie drobinek. Um, jest w takim lekkim, nudziakowym odcieniu. Um, ma w sobie, zobaczcie, delikatne krycie, ale to nie jest takie krycie, wiecie, pełne. Dosyć uniwersalny kolor. No, ja osobiście go nie mam, więc się bardzo cieszę. Numer osiem mamy tutaj pod siódemką, jest to największy, to jest to największe okienko w całym tym kalendarzu. I pod numerkiem osiem mamy znowu produkt, który już był w kalendarzu adwentowym dużym. Jest to maska Planet Spa. Planet Spa z, ze złotem oraz z olejkiem U D. Jest to taka bardzo przyjemna, nawilżająca maska. Pokażę Wam w ogóle, którą, tą starą, bo nie będę tej nowej otwierać, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda. To jest taka mała pięćdziesięciomililitrowa maseczka, taka w formie żelowej, ona jest do zmywania, ma taki piękny złoty kolor, przepięknie, przepięknie pachnie ta maseczka właśnie tym olejkiem U D. Jest to maseczka do zmywania, pięknie nawilża skórę, rozświetla, rewitalizuje. Z tej jednej się cieszyłam, tą drugą pewnie komuś oddam w prezencie.
Okienko numer dziewięć jest tutaj i też się chyba będę spodziewać jakiegoś lakieru do paznokci. Zobaczymy. No już mieliśmy lakier B B, czyli taki troszeczkę odżywkowy. No to teraz może jakiś kolorek. I mamy lakier z linii żelowej. Pamiętajcie oczywiście, że ta linia żelowa to są lakiery klasyczne, które same wysychają, do których nie potrzeba lampy, ale one nazywają się żelowymi, ponieważ mają przepiękny blask i tak właśnie i są trwalsze em, niż takie niby zwykłe lakiery. Jest to kolor Racing Hearts. Taki intensywny, powiedziałabym, zobaczcie, fioletowo-różowy, czyli delikatna odżywka, tak ten lakier B B, no i ten kolor taki intensywny. Bardzo lubię te lakiery, one mają szeroki pędzelek, bardzo wygodnie się nimi maluje, jednocześnie ta formuła jest taka dosyć em, gęsta i rzeczywiście fajnie się trzymają. Takiego koloru jeszcze nie mam, więc znowu jestem bardzo z tego powodu zadowolona. Pora na numer dziesięć, który jest tutaj. E, też jest takim, jest takie okienko troszeczkę dłuższe. I tutaj mamy perfumetkę Maxima i kolejny jest to produkt, który już był w tym dużym kalendarzu, więc Wam nie będę tej otwierać, pokażę Wam tę poprzednią. E, jaki jest ten zapach? Jest to zapach Maxima, czyli ten zapach słodki. No i tak on, wiecie co, jak tak poleży trochę, w sensie wiecie, bo wcześniej go psikałam na świeżo, a teraz już tak sobie poleżał e, w tym, w tym, e, w końcówce, zapomniałam słowa. I pachnie bardziej słodko. On jest taki trochę kwiatowy, ale rzeczywiście jest mocno słodkim zapachem. Bardzo piękny, moim zdaniem taki dodający pewności siebie. Na zimę, na jesień, na wczesną wiosnę jak najbardziej, więc myślę, że śmiało go można teraz zużyć. Pamiętajcie, że perfumetka jest to po prostu woda perfumowana bądź woda toaletowa w takim małym dziesięciomililitrowym opakowaniu. To nie jest nic, co będzie miało gorszą e, trwałość albo będzie gorzej pachnieć. To jest to samo, więc myślę, że fajnie, bo zawsze jakiś zapach można sobie wypróbować. Szkoda, że jest to dokładnie ten sam zapach, e, co z dużego kalendarza, no bo zawsze mogliby dać coś nowego. Został nam jeszcze numer jedenaście i tutaj mamy, proszę Państwa, odżywkę. Nie, jest to primer, baza pod tusz do rzęs i jego też mam, więc nie będę Wam pokazywać tego nowego opakowania, pokażę Wam z tego mojego. Jest to baza właśnie pod tusz do rzęs, która ma sprawiać, że ten tusz Euforia właśnie będzie miał jeszcze większą objętość, będzie mocniej wydłużał rzęsy. Jest to taka biała baza. Mamy klasyczną, nie za dużą szczoteczkę, co się bardzo chwali.
Nie pachnie jakoś intensywnie ta baza. Z tego co pamiętam, ona również zawiera w swoim składzie olej rycynowy, więc przy regularnym stosowaniu jeszcze nam pięknie wzmocni rzęsy. Czy rzeczywiście ona robi jakieś cuda z tym tuszem? E, moim zdaniem tak nie bardzo. E, daje jakiś tam efekt, że widać, że jest różnica, tak? Ale to nie jest coś takiego, żebym powiedziała wow, coś niesamowitego. E, nie jest to bubel, ale to też nie jest to coś, co moim zdaniem jest jakimś absolutnym must have od Avon, więc no dobra, fajnie, że to jest, że to jest coś innego. No ale to jest moim zdaniem taki... No taki, taki sobie produkt. I już, proszę Państwa, jesteśmy przy ostatnim okienku, okienko numer dwanaście. Jak widzicie, bardzo szybko się taki malutki kalendarz adwentowy otwiera. No ale to okienko po prostu otwiera mi się znowu szalenie ciężko. I w okienku numer dwanaście mamy szminkę. I jest to szminka matowa, ultramatowa w kolorze Trust Red, czyli znowu jest to ten sam kolor, który mieliśmy w kalendarzu dużym. No ale fajnie, mieliśmy jasny błyszczyk do ust i mamy teraz czerwoną szminkę. To jest szminka, tak jak mówiłam, ultramatowa. Ona ma taką fajną końcówkę, trochę jak te szminki Hudy Beauty, taką wyciętą. Piękny, czerwony kolor, intensywna bardzo pigmentacja. Nie są to szminki mocno wysuszające ust, lekko się wżerają w usta, ale one właśnie nie wysuszają, tak wiecie, na maksa. Ja osobiście bardzo te szminki lubię, no akurat kolejnej nie potrzebuję, ale ją może komuś innemu po prostu oddam. Ale ogólnie taki, myślę, kolor bardzo uniwersalny, bo to jest taka klasyczna czerwień. No i cóż, i to już cały kalendarz, słuchajcie, cały kalendarz. Co dopiero teraz w sumie zauważyłam, że tutaj, słuchajcie, w tym kalendarzu chyba nie mamy żadnego plastiku w środku, wiecie? Jeszcze go sobie tutaj z boku spróbuję otworzyć. Okej, trochę go wybebeszyłam, ale widzę, że tu rzeczywiście nie ma żadnego plastiku. Tu jest, słuchajcie, sama tektura, więc moim zdaniem super. No bo mimo wszystko tektura jest bardziej ekologiczna niż plastik, co by nie mówić. No cóż, trochę mi się ten znowu rozwalił ten kalendarz adwentowy, okienko jedno się całkiem urwało. O matko, o matko, wszystko się rozwala, ale rozpakowany.
Podsumujmy sobie, co znaleźliśmy w tym małym kalendarzu adwentowym. Znaleźliśmy w sumie dwanaście produktów, sześć, które znajdują się również w tym dużym kalendarzu adwentowych, adwentowym oraz sześć zupełnie nowych. Z tych, które już były, to mamy konturówkę do oczu Blackest Black automatyczną, perfumetkę Maxima, czerwoną szminkę ultramatową w kolorze Trust Red. Mamy jeszcze krem do rąk Planet Spa, maseczkę Planet Spa z olejkiem U D oraz ze złotem, a także serum z protinolem. Z zupełnie nowych rzeczy mamy e, olejek do demakijażu, w sumie jest to płyn micelarny z olejkiem. Mamy również bazę pod tusz do rzęs, mamy tusz do rzęs Euforia w kolorze Blackest Black, błyszczyk w kolorze Perfect Nude bez żadnych drobinek kremowy, lakier do paznokci B B w kolorze takim pięknym lilakowym, e, fioletowym, prześlicznym moim zdaniem, oraz taki intensywny żelowy lakier do paznokci w kolorze Racing Hearts, czyli e, jak pokazywałam Wam, taki różowo-fioletowy, czyli jest tak pół na pół. Znowu mamy coś tam z pielęgnacji, mamy coś do paznokci, mamy produkty do makijażu ust oraz oczu, mamy coś do demakijażu, e, mamy coś do demakijażu i w sumie zapach jeden. E, no powiem Wam, taki ten kalendarz, wydaje mi się, że ten duży jednak był fajniejszy, ale ten też nie jest zły. Oczywiście znowu przeliczyłam sobie te wszystkie produkty, ile one kosztowały, czy w ogóle on się opłaca. Znowu liczyłam dla Was tak naprawdę po dwóch cenach, no bo wiadomo, w katalogu Avon te ceny jednak praktycznie co katalog się zmieniają, więc policzyłam dla Was ym, jedne, jedno liczenie jest jako ceny najniższe, jak ja kiedykolwiek widziałam, albo tak mi się wydaje, a druga cena to jest taka standardowa cena, tak, czyli mniej więcej albo taka uśredniona, albo taka, w której te produkty znajdziemy w katalogu najczęściej. Jeśli chodzi o te właśnie uśrednione, najczęstsze ceny, to za cały kalendarz, za wszystkie produkty z kalendarza zapłacilibyśmy około sto sześćdziesiąt sześć złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. Kalendarz kosztuje sto czterdzieści dziewięć, więc się jak najbardziej opłaca. Jeśli jednak chodzi o te ceny najniższe, wyszło mi sto trzydzieści pięć złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy, więc w sumie e, jeszcze prawie piętnaście złotych taniej niż e, wartość tego kalendarza, więc tutaj tak średnio. Natomiast uprzedzam Was, że te ceny najniższe to są najczęściej ceny, kiedy w katalogu mamy dodatkową adnotację przy zamówieniu innego produktu z katalogu, tak? Więc zawsze wtedy powiedzmy, nie wiem, konturówka kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dowolnego produktu innego z katalogu, więc wtedy musimy dobrać coś innego spoza tej promocji i nie z takim dopiskiem, żeby móc ją w tej cenie zamówić, więc No nie jest to najgorsza cena, tak? Bo i tak byśmy musieli coś zamówić albo byśmy musieli kombinować jakoś, więc uważam, że raczej się opłaca ten kalendarz, jest fajny, plus ogromny za to, że tutaj nie ma żadnego plastiku, z tego co pamiętam w tym dużym ten plastik się znajdował. E, tak jak mówiłam, kalendarz mały adwentowy kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych, możecie go zamówić w listopadzie oraz w grudniu e, na stronie avon kropka p l lub u konsultantki, ale pamiętajcie, te kalendarze są limitowane, więc no po prostu jak się skończą, to ich już nie będzie. Mamy dwanaście okienek, więc możemy otwierać sobie ten kalendarz od pierwszego grudnia do dwudziestego czwartego grudnia co drugi dzień, albo od trzynastego grudnia aż do Wigilii. Oczywiście em, kalendarz, tak jak mówiłam, możecie kupić albo u konsultantki, albo na stronie avon kropka p l, albo możecie sobie sami kupić ten kalendarz z rabatem piętnaście lub czterdzieści procent, korzystając z linku, który znajdziecie w opisie. Um, jednorazowo możecie kupić sobie sam kalendarz, możecie coś dobrać więcej, wtedy będziecie mieć czterdzieści procent rabatu. Myślę, że z rabatem czterdzieści procent on wychodzi za mniej niż dziewięćdziesiąt złotych. Mega się wtedy opłaca, więc w takiej cenie Wam właśnie go polecam. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podoba ten mały kalendarz adwentowy, czy jest lepszy niż duży, e, czy jest Waszym zdaniem gorszy. Moim zdaniem trochę słabszy, aczkolwiek uwaga, spoiler, w tym dużym moim zdaniem jednak na końcu samym zrobiły ogromną robotę, jeśli chodzi o dowartościowanie tego kalendarza, tak wiecie, kosztowo oraz w ogóle w moich oczach też dowartościowanie tego dużego kalendarza, te odmładzające ampułki z protinolem, ponieważ był to najdroższy produkt, tak one kosztują w katalogu około siedemdziesiąt złotych, więc wiecie, to było takie do góry wysunięcie go właśnie, że lepszy, bardziej wartościowy. Tutaj czegoś takiego nie mieliśmy, ale są fajne produkty, są miniaturki, produkty też takie przydatne, więc moim zdaniem jest ok, chociaż ten duży jednak lepiej, ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie. E, jeśli wam się film podobał, to koniecznie zostawcie mi kciuka w górę i już niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!